Możesz szybciej, Zaro.
Zara! Co wiesz?
Hej wszystkim!
Hej wszystkim, witajcie w kolejnym modowym odcinku i przeglądzie sieciówek pod kątem trenczy. Idzie wiosna i to jest też taki ciuch, który zawsze Wam powtarzamy, że obie mamy w szafie, lubimy i uważamy, że no, jest częścią takich basiców i podstawy garderoby kapsułowej. Więc stwierdziłyśmy, a sprawdźmy, co tam teraz te sieciówki nam proponują w tym temacie, w jakich cenach, jakie składy. Zapraszamy.
Zaczynamy od Zary i z góry mówimy, że dzisiaj nie będzie szaleństw, bo oczywiście pewnie każda z tych sieciówek, do których będziemy zaglądać, będzie miała jakąś wariację na temat trencza. Nie, my dzisiaj skupiamy się na tych najbardziej klasycznych, na beżowych, najlepiej, żeby miały te wszystkie standardowe rzeczy typu klapy, kapturek, pas, bo jednak o takim właśnie kroju mówi się jako tym właśnie najbardziej tradycyjnym, najbardziej podstawowym i najbardziej uniwersalnym. Więc na takim chcemy się dzisiaj skoncentrować i dokładnie.
Taki w stylu Burberry.
I takim pierwszym, który
No ale przepraszam bardzo. Są granice, tak? Są granice odwalania. <laughs>
od razu w Zarze, bo od Zary zaczniemy, rzucił się nam w oczy, to płaszcz, który nazwany jest klasycznym płaszczem z paskiem i kosztuje 299 zł. I ku mojemu zaskoczeniu, ja wiem, że to nie jest, że to wciąż jest dużo, ale ja spodziewałam się cen powyżej 600 zł.
Tak, ale...
Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że kwestia tych płaszczy po prostu zimowych i gdzieś tam cały czas tkwię w tym cenniku, ale wydaje mi się, że 299 zł to nie jest jakaś taka bardzo zaporowa cena, jak na rzecz, która prawdopodobnie ma w Waszej szafie zostać już forever.
A ja powyżej 400. Tak.
Ale sprawdźmy właśnie, o co chodzi, jaki skład, czy to ma czy za tym idzie właśnie ta jakość.
Dokładnie. O co tutaj chodzi? W ogóle chcę tylko powiedzieć, że patrząc na pierwsze zdjęcie, to widzę ciebie, nie?
Prawda? Czapka z daszkiem, biały t-shirt, czarne spodnie, to jeszcze jeans mógłby być zamiast.
<laughs> Tak, Karolina. Tak.
Jest w dwóch kolorach, tylko ten drugi jest dla mnie taki jakby niewyraźny. O, taki, aha, okej.
Oliwkowy. Bardziej w oliwkę wchodzi.
Bardziej w oliwkę, ale tak, ale jest też ten właśnie taki klasyczny, jasny beż i z ciemnymi guzikami.
Kaki. Tak.
Jakby wygląda naprawdę tak, jak powinien wyglądać trencz.
Jest prześliczny. I to jest tych takich trenczy o wiele dłuższych, mam wrażenie. Zobacz, jak on sięga tej dziewczynie praktycznie do prawie kostki. Prawie, jest bardzo długi.
Dokładnie.
Jak jesteście niższe, to to może być naprawdę taki total look, nie?
Ale świetnie i to zdjęcie tylko pokazuje, jak właśnie genialnym dodatkiem do stylizacji jest trencz, w sensie dodatkiem, a raczej jakby pełni główną rolę w tak basicowej stylizacji, a robi robotę. Ta dziewczyna wygląda plus 1000 do stylowy i wygląda ten płaszcz naprawdę dobrze.
Świetnie wygląda.
Jeśli chodzi o rękawy, to ma też te standardowe jakby takie szlufki z paskiem, więc tutaj wszystko jest absolutnie takie klasyczne i takie, jakie powinno być, więc teraz zobaczmy sobie skład. I skład to jest bawełna w 62% i w 38%
Uuu.
Dlaczego?
<laughs>
Elasto multiester.
No coś elastycznego.
Pewnie tak.
Ale słuchajcie, no jakby nie ma... Ja bałam się, że to będzie, wiecie, 100% poliester.
Ja też. Kurczę, jestem w szoku, bo naprawdę dobra cena tej bawełny jest naprawdę całkiem dużo. Ładny kolor.
Tak.
Zero, ładnie.
Tak, więc jestem bardzo ciekawa, czy jest jakiś haczyk w kontekście tego, ale nie no, prezentuje się na osobie też świetnie.
Super. Wiesz, to też jest, podejrzewam, że to jest w ogóle bez podszewki, więc tutaj też cena odpada, bo to może być też minus, że niektóre trencze, bo ja pamiętam, że miałam trencz Zary na twój ślub, który kupowałam, to też notabene, i pamiętam, że on miał podszewkę.
No tak, tak.
Ja wtedy płaciłam za niego 499 zł.
No, to było bardzo dużo.
To było dużo i ten płaszcz teraz jest chyba u mojej mamy, bo już po prostu przeszedł dalej, ale był dobrym, dobrym trenczem pod względem takiej jakości, że super był, nie? Druga propozycja z Zary to jaśniejsza opcja, która ma dodatkowo z przodu taki kapturek czy klapy w okolicach biustu. I czekajcie, tylko sprawdzę, upewnimy się, czy on... Tak, on jest jakby takim przedłużeniem tego kapturka z tyłu. Widzicie to oczywiście na przebitkach. Jest klasykiem, tutaj mamy już bardziej klamrę, taki pasek na klamrę w talii, więc on jest taki bardziej, powiedziałabym już professional, wygląda po prostu jak pasek, który dodajemy też do spodni. Odcień beżu jest taki bardziej chłodny, to jest taki idący bardziej w taki lekko śmietankowy odcień, nie taki super ciepły, powiedziałabym, że bardziej taki no, neutralny. I dodatkowo mam takie wrażenie, że ogólnie ten trencz wygląda troszkę bardziej sztywny, nie jest, jest taki bardziej elegancki niż ten to poprzedni, że ten tutaj też widzimy ją w stylizacji z trampkami, z jeansami, wszystko spoko, ale on ma coś takiego, że mam wrażenie, że bardziej pasuje mi do eleganckiego stylu niż do takiego streetwearu.
Mhm. Tak.
Nie wiem, czy też się zgadzasz z tym, że ma coś takiego, trochę taka pani detektyw, jest trochę krótszy, jest taki sztywniejszy.
Tak, ale rozpięty wciąż prezentuje się naprawdę dobrze.
Tak, jest i w ogóle naprawdę propsy Zara za zdjęcia, że w końcu się ogarnęli, pokazują też w ruchu to ubranie,
Tak, i w takich właśnie normalnych stylizacjach, normalnych pozach.
a nie po prostu dżinsy pokazane na głowie, nie? Więc guziki też takie delikatnie a la panterka, takie brązowawe. Ma coś takiego w sobie, no naprawdę, że aż mam wrażenie, że jest taki porządny. I on faktycznie jest droższy, kosztuje 399 zł.
Mhm.
I tutaj jeżeli chodzi o skład, no to mamy poliester i bawełnę tylko 14%, więc wychodzi o wiele gorzej niż ten poprzedni. I podejrzewam, że dlatego tak patrzyłam na niego, że ta sztywność mi się, nie?
Tak, że poliester tutaj w tej formie, no bo jednak wiadomo, że poliester też często dodawany jest i mówi się o jego atucie w formie właśnie tego, że materiał się nie gniecie, że materiał jest sztywniejszy albo też szybciej wraca do tej formy, na której nam zależy.
Kurczę.
Więc bawełna będzie na pewno gniotła się nieco mocniej i od płaszcza teoretycznie jakby rozumiem, ale wciąż, jeśli miałabym, no to kurczę, nie to, że 100 zł taniej. Tamten miał świetny też fason, a więcej bawełny.
Nie, tamten był lepszy i kurde, no w tym się będziecie po prostu bardziej pocić. Tak mi się wydaje, że trochę wychodzi z tego, że to taka plastikowa plandeka przeciwdeszczowa.
Tak.
Coś takiego, więc gdybyśmy miały tutaj celować tobie, pewnie byśmy postawiły na tą pierwszą opcję.
Troszkę tak. Dokładnie. Przechodzimy do H&M, czy HIM. H&M.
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 H&M, tak po prostu polsko-angielski sklep. Ale jeżeli chodzi o tę sieciówkę, to słuchajcie, tutaj znalazłyśmy na pewno tańszą alternatywę, bo płaszcz, który jako pierwszy tak naprawdę po wpisaniu trencz nam się pokazał, to taki, który kosztuje 209,99, który jest aż w trzech kolorach dostępny, więc możemy kupić taki bardzo jasny, beżowy, troszeczkę bardziej karmelowy i czarny, czy tak, i czarny.
Bo my tak żonglujemy językami. Mhm. Tak, super, super czarny, jest nawet podpisany.
Czarny czy granat? Czekaj. Czarny. Tak, faktycznie.
Ale fajna alternatywa, że jeżeli właśnie szukacie jakiejś takiej opcji innej, nie? Takiego twistu kolorystycznego, no to ta czerń też jest taka, no.
Tak, tym bardziej, że słuchajcie, rozmiarówka jest niestandardowa jak na H&M moim zdaniem, bo jest od XXS do XXL, więc to i widzę, że XXS jest wykupiona, co świadczy o tym, że prawdopodobnie jest on mocniej oversize'owy, bo jak dla mnie to w takim razie musiały dziewczyny sięgnąć po niego pewnie jakieś standardowe eski, które chciały bardziej dopasowany płaszcz.
Tak. Tak. Pewnie z dwa rozmiary można tutaj. Mhm.
Dokładnie, no same nie mierzymy, tylko oceniamy, ale wróćmy do tego beżu, bo na nim będziemy się głównie dzisiaj, tak jak mówiłyśmy, opierać. Wygląda fajnie, prezentuje się na stronie naprawdę spoko. Jedyne co, czego nie ma, a co w naszym mniemaniu powinien mieć jako taki standardowy, no to brak tego kapturka, ale z drugiej strony ten kapturek też może nie każdemu pasować, więc to jest też właśnie taka fajna, prostsza alternatywa trenczowa. 209 zł i teraz przejdźmy do tego, jaki ma skład, bo to będzie pewnie tutaj dość istotną kwestią, która znacznie nam więcej powie o, no przeskakuje mi, o, no właśnie,
Ach, ach, te poliestry.
100% poliester, zarówno płaszcz, jak i jego podszewka.
<laughs> Czemu takie?
Jest to poliester z recyklingu, ale nie zmienia to faktu, że wciąż w takim razie jednak ten zarowy wygrywa, no bo jednak posiadanie poliestrowego w kontrze do bawełnianego <clears throat> dla nas jest jakby prostym wyborem.
Tak.
Ale nie wszyscy patrzą na to w ten sposób, więc może akurat dla Was na przykład liczy się przede wszystkim cena, też to rozumiemy, no to jednak kolejna stówa w kieszeni, bo 209,99 za trencz, który też naprawdę może prezentować się nieźle i może fajnie wpisać się właśnie w tą kapsułową garderobę.
Mhm. Tak. I druga propozycja z H&M-u to trencz z diagonalu, czyli formy bawełny. I już tutaj wiemy, że to jest 100% bawełna, sprawdziłyśmy od razu, więc no to jest na pewno lepsza opcja, tym bardziej, że jest tylko droższa o 50 zł od tego poprzedniego. I ja bym nawet powiedziała, że ten jest bardziej trenczowy w trenczu, <laughs> że to jest naprawdę ten pierwiastek trenczowości jest tutaj o wiele wyższy, tym bardziej, że ma kapturek i jest też taką barwą beżu, która mam wrażenie, że będzie pasowała w większości Słowianek, że nie jest...
Tak. Ona mi się tak kojarzy na przykład w ogóle płaszczem się kojarzą z Audrey i ze śniadaniem u Tiffany'ego i w ogóle ten kapturek, właśnie ten idealny odcień tego beżu jest z kontrastowymi brązowymi guzikami.
O, tak. Tak. I ma tutaj te napy, takie tutaj na pagony, tak?
Tak.
Na ramionach.
Mhm.
Są też te ściągacze, takie paski tutaj przy, tak, na nadgarstkach.
Mankietach?
Ładne guziki 4, które wyglądają tak surdutowo. Jest to pasek wiązany, czyli nie jesteście ograniczone tą klamrą, bo ja wiem, że też klamrę nie każdy musi lubić.
Mhm.
Ja na przykład też wolę ten wiązany, z tego względu, że mogę też sobie z tyłu go związać Kiedy chcę, żeby był rozpięty i żeby tył był ładnie taki, wiecie, też z tą taką wstążką zrobioną.
Żeby podkreślić talię.
Dokładnie. Jest naprawdę świetną propozycją. Jest pokazana tutaj, wiecie, do takiego totalnie streetwearowego stylu z Adidasami. Świetnie. Piękny wybór i jest też opcja szara, z tego co widziałyśmy, tak? I ta szarość, oj nie, tak wygląda żołniersko.
No trochę tak.
Jest taki...
Jednak trencz beż to się liczy.
Nie, ta szarość, znaczy nie nasza, to należy, dla Was szarość to jest coś super, to jak najbardziej polecamy sprawdzić te opcje, bo cena świetna i rozmiarówka tutaj już mamy do XL, ale jest XXS również, więc fajnie, że jest tak bardzo mocno różnorodnie. Marka Reserved musiała się tutaj pojawić jako taki polski odpowiednik sieciówki, w której ja mam swój trencz, który bardzo lubię i on jest takim trenczem, którego już później nigdy po prostu już nie widziałam. On jest taki inny, nie ma guzików, jest taki z takimi wielkimi rozcięciami na boku i stwierdziłyśmy, że sprawdzimy tę markę pod tym względem i tylko tak od razu Wam zaspoilerujemy, że bida taka.
No jest naprawdę wyjątkowe. No, bardziej tutaj jest szaleństwo na temat trenczu.
Tak, no bo tutaj ma...
Są piękne, kolorowe, ale no nie są to te trencze, o które nam chodziło.
Tak. Tak. My szukamy tej klasyki, więc jak macie ochotę na jakieś tam, wiecie, róże, zielenie i granaty, no to jak najbardziej tutaj coś znajdziecie, ale jeżeli chodzi o taką klasykę, bardziej w stylu takim karmelowym, to jest cieplejszy odcień beżu, ale też bardzo ładnym i to jest cena 279,99, więc chyba najdroższa, nie, jeszcze była tu tak droższy.
Nie, stary był jeden droższy.
Ale no też powiedzmy jeszcze taki w zasięgu ręki większości chyba osób, które szukają właśnie tego typu opcji. Tutaj mamy i bawełnę, i poliester, ale jednak tego poliestru też jest dość sporo, więc nie jest to taka super perełeczka, którą byśmy od razu Wam polecały, bierzcie w ciemno, bo gdybym nie znała składu, to bym polecała z tego <laughs> względu, że jest przepiękny. Jest bardzo ładnie skrojony, ma kapturek z takimi guzikami na plecach, coś unikatowego. Pasek z klamrą i tutaj znowu alternatywa dla tych z Was, które bardziej wolą właśnie taką, no tu dokładnie podkreślenie talii, czyli nie zabawę tym paskiem, tylko już taką konkretną formę, która będzie pięknie modelowała sylwetkę. Jest ładna podszewka w paski. Tutaj z tymi podszewkami nie zawsze, jak widziałyście w poprzednich opcjach, miałyśmy do czynienia, więc to jest super alternatywa. I podejrzewam, że ta podszewka może przede wszystkim być właśnie poliestrowa. Ładne guziki, wszystko tutaj, no ten kapturek naprawdę bardzo ładna opcja i ta modelka też tak wygląda bardzo elegancko, klasycznie.
Tak. Mam wrażenie, że on jest tak dobrze skrojony. Że tamte poprzednie, które Wam pokazywałyśmy, były nieco bardziej luźne w swojej formie.
Tak.
Były klasyczne, ale takie, że można było się nimi bawić.
Tak, tak.
Tutaj jest tak, że zakładacie i on ma taką jedną formę.
Dokładnie. I te kapturki z przodu są też zakończone guzikami, co też jest tak inaczej, coś innego. I widać taką delikatną sztywność tego materiału, ale wydaje mi się, że to akurat tutaj służy, że ten krój po prostu wymaga tego, żeby ta sztywność i ta forma została zachowana właśnie dzięki temu, że ta cała konstrukcja trzyma się, jak to już powiedziałam, formy. Powtórzyłam się dwa razy, ale no spoko. Jest trochę tej bawełny, myślę, że godny zauważenia.
I wciąż pozostając w bardzo klasycznym trenczowym kroju, ale jednak alternatywa, bo jest to płaszcz bez guzików. I zdecydowanie bardziej w tym właśnie takim jaśniejszym beżu, Tutaj mamy same jakby napy, nie wiem, czy to są kieszenie, wygląda bardziej jak napy, ale one są właśnie bez guzików, tylko po prostu taki dodatkowo tutaj, no coś się dzieje w tej okolicy, więc moim zdaniem to akurat na plus, niż gdyby tam nie było niczego, wtedy to nie byłoby już takie trenczowe.
Mhm. Tak, ładnie.
Pas zamiast klamry. I no właśnie, on jest taki ujednolicony przez to, że nie ma żadnych kontrastowych dodatków.
Mhm.
Kapturek standardowy, tradycyjny, bardzo ładny. Mam wrażenie, że o właśnie, teraz widać na zbliżeniu, że jest to materiał, który niestety wygląda na taki lekko gniecący, więc jestem bardzo ciekawa, jak tutaj wygląda właśnie skład. I tutaj mamy 63% bawełny, 27% poliester, 10% poliamid.
Mhm. On ma coś takiego lnianego w sobie.
No właśnie, prawda? To jest takie zagniecenia, które są standardowe, dlatego no niebezpieczne, bo jednak od trencza ja trochę wymagam, żeby on tak wyglądał właśnie, wiecie, tak sztywniej.
Mhm. Niebezpieczne. Tak. On tak wygląda, jakby nie był do końca wyprasowany, a na pewno był do zdjęcia. Chodzi nam o to zdjęcie na zbliżeniu i coś tam takiego się dzieje niebezpiecznego, że wygląda to niechlujnie.
Tak. Coś tam nie gra. Tak, a cena 300 zł bez grosza.
No kurczę.
Czyli był droższy niż ten poprzedni, który naszym zdaniem jest jednak z Reserved zdecydowanie lepszą alternatywą.
Tego bym na pewno nie wybrała.
Ja też nie.
Nie jest to jakaś... Nie.
Jednak nie, choć on jest najbardziej też taki, no właśnie, no bo no nie wiem w sumie, no jakby czuję, że on może się spodobać, bo mam wrażenie, że właśnie on w tej takiej swojej bardzo prostej formie, właśnie bez też dodatków żadnych, też może wyglądać dobrze, na przykład dla dziewczyn, które mają mocny kolor włosów, nie wiem, tak to widzę. To by właśnie bardziej, bym widziała to zdecydowanie bardziej u Ciebie, że rudość albo jakieś czarne włosy, taka wyrazistość, niż na przykład u mnie, gdzie on by się zmył.
Okej, dobrze. Okej. Tak, zmyłoby cię, totalnie.
Prawda?
Tak wyglądałoby to wszystko blado i tak nijako.
Więc dlatego myślę, że też modelka ma tutaj ciemniejsze włosy, bo zdecydowanie lepiej by się prezentowała, więc nie polecam dla blondynek, ale dla osób, które mają bardziej wyraziste, albo nawet kolorowe, wiecie, typu jakiś róż, włosy, to on może wyglądać fajnie, albo jak macie bardzo kolorową garderobę i on będzie taką, no to może być fajna baza do bardziej kolorowej.
Mhm, tak. Mhm. Tak, tak. Do czerwieni, czerwone usta, buty czerwone, super.
Tak jest. I jako alternatywę, ale naszym zdaniem coś, co jest bardzo często stawiane jako wzór, bo jak jednak ktoś powie, że hej, mam trencz z Massimo Dutti, to mam wrażenie, że to jest właśnie takie wow.
Mhm.
Trencz i ta marka staje się wzorem właśnie dla sieciówek, że jakby odszywają na podstawie właśnie tego trencza Massimo. Mam wrażenie, że on jest standardowo, ten krój po prostu właśnie jakby co roku mam wrażenie ten sam, ale tutaj mamy w trzech kolorach. No cena jest automatycznie 849 zł, więc no to jest diametralna różnica w porównaniu do tych propozycji, które pokazywałyśmy, prezentowałyśmy przed chwilą.
Mhm. Dużo, dużo, bardzo dużo.
Tutaj również mamy do wyboru trzy kolory, czyli właśnie taki bardziej kaki, granat i... granat czy czerń?
Granat. Granat i właśnie ten standardowy, nieco ciemniejszy, ale bardzo klasyczny beż.
Uuu, ładne. Tak. Ja mam sobie takie coś dużo, dużo matowego czegoś.
Tutaj mamy takiego właśnie takiego, że ja wiem, że to jakby to wisiało, to to jest takie sztywne, ale taka klasa sama w sobie.
Tak, i trochę jak modal? Nie wiem, jak to nazwać. Tak z daleka tak wygląda, wiesz, jednak sztywno, ale jednocześnie tak miękko.
No.
No, nie wiem.
I jest to 100% bawełna, więc tutaj jakby, no spoko, bo już się bałam się, że to jest, wiecie, Massimo Dutti, 800 zł, poliester.
Tak, że pójdą za marką tylko.
Jest to bawełna, piękne guziki, piękny pas, tutaj klamra, bo jednak to jest, mam wrażenie, taki no, typowy właśnie, no klasyk dla tego trencza. Delikatne tutaj te właśnie przody i standardowy kapturek z tyłu. No pięknie talia podkreślona dzięki temu.
Tak. Czy ja tutaj zauważyłam, że ten płaszcz wybija się tym, że on ma tutaj ten kołnierz taki bardziej koszulowy, on jest trochę krótszy, nie? To nie są takie długie napy, więc on wygląda tak koszulowo i tam gdzieś widziałam, że jest też chyba taka zaczepka pod spodem, że możecie go w ogóle tutaj totalnie mocno tak przypiąć, że on będzie idealny właśnie do eleganckich, takich bardziej oficjalnych stylówek.
A to fakt. Tak. Tak.
No, te kieszenie, to wszystko jest takie ładne, tylko no ta cena jest trochę taka wysoka, ale z drugiej strony wiemy, że wśród Was są dziewczyny, które bardzo lubią inwestować w swoją garderobę i szukają takich konkretów, więc wydaje mi się, że jeżeli szukacie czegoś takiego naprawdę ponadczasowego, co będzie modne po prostu co sezon, nie musicie się o to martwić, no to to jest tego typu trencz.
Odstraszająco, delikatnie mówiąc.
On jest takim po prostu no wzór trenczu, nie? Że jak gdyby ktoś mi powiedział, to ja taki trencz właśnie widzę.
Tak.
Że ma wszystko to, co powinien mieć, piękny kolor, są alternatywy kolorystyczne, jeżeli wolicie coś innego, no ale taka podstawa, którą no, patrzy się na to, myślę sobie, wow, myślę, że jakbym na żywo zobaczyła, to bym wiedziała, że jest trochę droższą marką.
Tak, że coś w tym jest, coś w tym jest, dokładnie.
Wygląda lepiej.
Ja też myślę, że to gołym okiem może być zauważalne, chociaż naprawdę uważam, że sieciówki nie zawiodły, że jeżeli szukacie trencza, to w sieciówce spokojnie znajdziecie, bo tak jak tutaj właśnie w Reserved faktycznie to były, tak mam wrażenie, jedyne propozycje tego typu trenczy, tak zarówno H&M, jak i Zara.
Nie.
Wybrałyśmy dwa, które nam przypadły mocno do gustu, ale było jeszcze więcej właśnie tych trenczy do wyboru, też w beżach, ale nieco w innych fasonach, więc szczególnie właśnie na te dwie marki byśmy stawiały w tym, jeżeli poszukujecie, żeby po prostu jednak trencz też warto moim zdaniem zmierzyć.
To prawda.
Jeżeli nie chcecie pójść, to zamówić 2-3 rodzaje i sami zobaczycie, który tak naprawdę właśnie, która alternatywa, czy ta klamra, czy pasek, czy z kapturkiem, czy bez. Warto sobie wziąć właśnie kilka i zmierzyć jeden po drugim, żeby dopasować to idealnie dla siebie, bo uwierzcie, że jak już znajdziecie ten trencz, który tak Wam pasuje, to będzie, no nie rozstajecie się z nim. Ja odkąd mam swój trencz, co prawda ja z lumpeksu, i jest świetny, szepczę, bo po prostu sama sobie zazdroszczę, że wtedy taki mi się trafił, ale jak już macie ten trencz, to już wiecie, o co w tym chodzi, dlaczego wszystkie stylistki, osoby, które gdzieś tam na modzie się, powiedzmy, znają, powtarzają, że to jest coś, co w szafie powinno być.
Pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału i o wejściu na nasz Instagram, bo tam jesteśmy na bieżąco i więcej takich treści modowych również tam się pojawia. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
Tak jest.
Tak jest? Tak jest. Tak jest. Dobra, wiesz co, bo widzisz? Jak mówię tak ciszej, to nie było.
To nie łapię. Dobrze.
Przepraszam.